Będę skręcać szafki, silikonować, układać półki, wieszać parę frontów. Dzień dobry, witam na moim kanale, jestem Kamil i dzisiaj kontynuuję pracę nad kuchnią. W dzisiejszym odcinku nie będzie dużo gadania, będzie więcej pokazywania, co robię. A będę skręcać szafki, silikonować, układać półki, wieszać parę frontów i głaskać kicie. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. Lecimy dalej. Nie jestem mistrzem silikonów, nie lubię tego robić, bo nie umiem tego robić i po prostu wychodzi mi brzydko. I tyle. Natomiast trzeba to zrobić i jest zrobione. Jakoś to wygląda. Myślę, że będzie ok. A co do reszty roboty, to teraz idę szukać akrylu, zakładam na pistolet i akryluję płytki, które tutaj położyłem. Może powinienem to był zrobić w odwrotnej kolejności, ale robię w takiej.
Szafki wiszące wiszą wszystkie na jednej listwie i nie wiszą jakoś idealnie, nie mamy możliwości na każdym zawiasie kontroli góra, dół, prawo, lewo, ale da się to naprawić, skręcając je wszystkie razem. Ustawiamy wszystkie szafki tak, żeby wszystko pasowało i leci parę wkrętów, które trzymają to ze sobą. <laughs> Zobaczcie, to jest Rudziu. Rudziu, przywitaj się. Hello. Rudziu szuka domu. Jakby coś. Jest wykastrowany, jest... Co jeszcze jest z tobą zrobione? Odrobaczony, tak? Odpchlony. No. I ma rany bojowe. Jest dobrym kotkiem. Takim ślicznym. Och, och. Jest bardzo dobrym kotkiem, naprawdę. <laughs> Ojejku, Rudziulku. Żeby podczas skręcania się nic nie rozjechało, kupiłem ściski. Ściski nie takie skręcane, tylko takie ściskane, trochę jak pompka. I była to bardzo fajna inwestycja. W ogóle jak na swój rozmiar są bardzo mocne. Jestem w szoku, że tak dobrze trzymają. A ich poluzowanie to kwestia naciśnięcia jednego przycisku, także mega, mega sprawa. Polecam w razie czego, jakby ktoś się zastanawiał.
Szafki skręcone. I ostatnia rzecz, jaką dzisiaj zrobię, to fronty. W sensie nie wszystkie, ale kilka. I w zasadzie to będzie tyle. Au, rozciąłem sobie właśnie rękę. Szkło, to po co nam te szyby dali? To już jest szyba w środku. Musimy kupić te. To niepotrzebne to jest. O, nowego pojemnika, fan budowy pojemnika. Otwierany tak, tak. Czy chcesz je tak, czy chcesz je tak?
Po skręceniu razem szafki wydają się zdecydowanie solidniejsze, a z frontami kuchnia już w ogóle nabiera takiego swojego ostatecznego zarysu. Mam na myśli, że kuchnia już mniej, mniej, a bardziej więcej zaczyna przypominać kuchnię i zaczyna już nabierać tego ostatecznego wyglądu. I dajcie w ogóle znać, co myślicie o frontach. Bo powiem szczerze, że po ich zamontowaniu zrobiło się odrobinę mdło. Oczywiście to jest wszystko kwestia opinii, możecie się nie zgodzić i może dla was zupełnie to inaczej wyglądać, ale dla mnie po prostu jest mdło. Ale tylko dlatego, że nie ma jeszcze uchwytów. Po ich zamontowaniu to muszę zacytować pewnego sławnego człowieka, Wow, co zobaczycie dopiero w następnych odcinkach, a tak naprawdę może tylko próbuję budować napięcie i może podoba mi się bardziej niż wam mówię, a z uchwytami będzie mniej lepiej, mniejsza poprawa niż wam tu zapowiadam, ale będziecie musieli zasubskrybować i obejrzeć następny odcinek, żeby się dowiedzieć. Jeśli tego nie robicie, a jeśli to robicie, zostawcie komentarz i zwiększmy ten kanał. <laughs> Rudzielku? Bra. Tak? Bra. Bra. Kto jest ślicznym kotkiem?
Ok, tak to wygląda na chwilę obecną. Jest nie wszystko zrobione oczywiście. Gdzie to jest? Tutaj. Nie wszystko jest zrobione. Jeszcze dużo roboty przed nami tak naprawdę, ale już powoli możemy układać rzeczy w szafkach. Ja idę do drugiej pracy teraz, więc na dzisiaj to tyle. I dziękuję za oglądanie. Zachęcam do polubienia, subskrypcji, komentowania i widzimy się w następnym. Cześć!